Witam wszystkich po długiej, długiej przerwie, ponieważ nic się nie działo, no ale przyszło prawie 9000 km, a napęd był zużyty już przy 5-6. Chciałem go przeciągnąć jeszcze bardziej, ale zaczął się tak już zachowywać dziwnie. <clears throat> Dużo, dużo hałasu z tyłu się pojawiło, dużo szelestu, mimo że był nasmarowany. Co jeszcze? Wykorzystałem całą regulację naprężenia łańcucha, czyli podjechałem z tymi regulacjami aż do samego końca. Już nie mogłem nic więcej dalej zrobić. Demontaż jest bardzo prosty. Żeby zdjąć klapkę tutaj z góry, wystarczy najlepsza nasadowa ósemka. Dwie śrubki odkręcamy. Przednią zębatkę ściągamy za pomocą też nasadowej sześciokątnej dziesiątki. Tu koło to chyba każdy wie, jak ściągnąć. Do rozpięcia łańcucha wystarczą zwykłe kombinerki. I heja, i załatwione. No i jak to wygląda po 9000? To jest zębatka po prawej zdjęta. Ta jest nowa. Zaraz będę ją wrzucał. I teraz tak. Tutaj poszczególne ząbki gdzieniegdzie są wyłamane. Coś takiego pewnie było gdzieś nieraz słychać. Ona pewnie by jeszcze pociągnęła, chociaż jest skrajnie zużyta. O, i tutaj właśnie mamy, przepraszam za ten wygląd moich rąk, zrobię to tak, dziesiątki, które trzymają tą zębatkę. Tu na początku stołu łańcuchy są wyrównane, a tutaj przeskakuje, ten jest rozciągnięty, a tutaj mniej więcej się wyrównują na 34 ogniwie, czyli można założyć, że łańcuch rozciągnął się w całości eksploatacji o 3 ogniwa, wydłużył się. I nie polega to na wydłużeniu się, bo on nie jest z gumy, tylko po prostu zużywają się środkowe rolki, a wewnątrz trzpienie. No i po prostu gdzieś tam załapuje większy luz sam w sobie. No i teraz mamy to. Też podobna sytuacja. To ta zębatka lewa, ona mnie tak trochę straszyła, że już są same szpileczki. Nie są takie złe. Podejrzewam, że jeszcze można by było pociągnąć do tych 9 pełnych tysięcy. I tu mamy nową zębatkę. Jedyna trudność tak naprawdę w demontażu, jak się nie ma profesjonalnych narzędzi w domu, ten pierścień Segera trzeba jakoś sobie poradzić. Ja go przed chwilą zdemontowałem. Mamy świetną okazję, żeby sprawdzić, jakie tu są łożyska, bo też chciałbym mieć te łożyska, żeby kupić, ale nigdzie nie można dostać informacji, jakie to są, więc muszę tam zajrzeć. No i tyle. I zaczynam składać. Olej też wymieniłem. No i taki w sumie jestem. W sumie to wszystko, co teraz jest, rozbebeszenie i złożenie dla wprawnego mechanika rowerowego powinno się zamknąć w niecałej godzince nawet, z umyciem. No, godzina 30. Ja to robię długo, bo jestem trochę tak się słabo czuję. Teraz ostatnio też mniej jeździłem. Słychać, nie?
No dobra. Jak coś nowego wpadnie, coś ciekawego, będę miał wiedzę na temat tych łożysk albo jakie to koło, czy można zamienić na mniejsze, czy trzeba przeplatać, to się też podzielę, bo nie ukrywam, że chciałbym mieć już opony nieco bardziej kulturalne, szosowe. Także tak. W tym roku do 10 dobiję raczej na pewno. Pozdrawiam.